Obywatelski Parlament Seniorów jest organizacją apolityczną, neutralną światopoglądowo, otwartą na partnerstwo, dialog i współpracę ze wszystkimi organizacjami świeckimi i religijnymi działającymi na rzecz seniorów w celu wspólnego rozwiązywania problemów i tworzenia godnych warunków życia osób starszych. Jako delegat powołany w skład Obywatelskiego Parlamentu Seniorów ślubuję uroczyście rzetelnie i sumiennie reprezentować interesy osób starszych w Polsce, dbać o godne warunki życia oraz rozwój aktywności obywatelskiej seniorów, przestrzegać regulaminu Obywatelskiego Parlamentu Seniorów oraz aktywnie uczestniczyć we wszystkich formach jego funkcjonowania. 13 października 2025.
Niech żyje!
Ja ci nie oddam.